Mm, rady jest...
Tak, w ten sposób jest dużo lepiej.
Mm.
Muszę przyznać, że choć często powoduje to niewygody, zdobyłem ostatnimi czasy pewne zdolności, które potrafią być naprawdę użyteczne.
Mm.
W każdym razie chciałem tylko sprawdzić, co u ciebie. Całkiem nieźle sobie radzisz, jak na kogoś, kto jest świadom, że zostało mu dziewięćdziesiąt minut życia. Oczywiście. Z góry ustalony bieg wydarzeń we wszechświecie i takie tam. Ja już wiem, co cię czeka.
Kurwa. No i chuj. Się spóźniłem się troszeczkę. Albo i kurwa nie. No, do góry, dziwko branżowa. Dziwko, dziwko, to twoja nowa ksywko. No i chuj. Już za późno, za późno. Ale wiem, o co biegam. Nie wiem, co z tą grą, kurwa. Ta gra jakoś odpierdala, mamy tu jest portal. A tam dziwka jest na górze. Więc to nie będzie chyba aż takie skomplikowane, kurwa. Tylko to trzeba bardziej sprawniej zrobić, nie? Szybciej. Kurwa, coś się tnie, chuj go wie, co się dzieje w pizdu z tą grą. Wkurwia mnie to. Dobra. Nakurwiamy, nakurwiamy. O no, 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 dawaj, kurwa, dawaj, dawaj, Czesław, kurwa. Dosyć wolno się rusza na całe szczęście. Dawaj, dawaj, dawaj. Pojedziemy, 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 kurwa. Pojedziemy, para, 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 zapierdalamy. Mamy kokona pierdolonego i wracamy.
Całkowita liczba kluczy równa się wystarczającej do wyjścia.
Ale co ty, kurwa, nie powiesz, dziwko. No po co ta drabina, jak tu kurwa bez drabiny można? No co, że tak kurwa tak gra pierdoli? Jebie się coś, co ja robię, kurwa? Tutaj trzeba iść. Gdzieś się kurwa wspinam się na jakieś kurwa góry arabskie. Przyjaciel nie jest lojalniejszy niż najemnik. Słowo długi spłacasz dobrocią. Ha, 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 kurwa. Jest the funny, no? Dobra, kurwa, zapierdalamy.
No kurwa, teraz to jest za jasno w pizdu. A chuj mnie to boli. Tererererere. Mm. Mm. Tu będzie hula, hula, hulej chłopa. Tam co będzie? Śmierć. Terere, a to takie coś. Baza, baza. Oczywiście nie jest mi zimno. Ta część mi się nie podoba, jest jakaś spierdolona. Według mnie najgorsza część Penumbry. Jak amnezja będzie tak w chuja lecieć, to wiecie co? Pierdolę. To Penumbrę przejdę już, będzie jaka będzie, nie? Ale, ale grunt, że będzie. Rura. Rura. Beczki. Kurwa, pudło. B, B, B. B, B, B. Mamy klucz?
Pozostał jeden klucz. Powtarzam, pozostał jeden klucz.
No to kurwa jasne jest, pierdolona idiotko. La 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 la. A, przewód prąd, przewodzi prąd. A, coś tu kurwa gdzie to potrzebne pewnie. Do czegoś. Nie pamiętam do czego, ale coś kiedyś coś grałem, więc coś, coś pamiętam mniej więcej. Może do tego, żeby komunikację złapać. Żeby helikopter wezwać, czy co do chuja? Nie wiem, co tu jest grane w ogóle. No, chuj po chuj. Mm. La la la. Niech to szlak. Nie uruchomią systemu, jeśli nie będzie się stykać. Co tu mamy ciekawego? Co to za miła odmiana? To bezpiecznie w skrzynce bezpieczników. Co za miła odmiana. O, może to trzeba rozpierdolić. W sumie po chuj. O, jest przewodnik. Teraz jakieś guziczki by się przydały. Mm. A, tu jest guzik. Taki duży dla, dla niedowidzących, kurwa. No i tu jakby mamy wszystko yy, chyba git. No teraz jest git. Oj, coś się spierdoliło.
A, bezpiecznik pierdolno. Potrzebny nowy bezpiecznik. No to kurwa rzecz jasna, prosta i... Częstochowska, kurwa. Wszystko się, zawsze się coś spierdolić musi, no. Nie ma chuja we wsi. Zawsze, kurwa. Drzwi. Włas. Drzwi, włas. What the fuck. Coś otwiera drzwi, coś włas, tak? Włas jest, kurwa, zamknięty. Daj mi drzwi. To nie wiadomo, jaki z tego morał będzie, kurwa. Idziemy za sznurem. A, tutaj, no tak, kurwa. Rzecz jasna. A tu pewnie włas. A. Pewnie chodzi o włas, a to są drzwi. Drzwi przydałyby się zablokować w jakiś sposób, czy coś w tym stylu, kurwa. Co tu mamy? Ble, ble, ble. Bez... Dobra, stoi. Stoi dziwka. La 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 la. Kurwa, jakoś dzisiaj chujowo czuję. Jakoś fizycznie, kurwa. Psychicznie jeszcze zdrowy jestem. Down, down, kurwa. O, cztery są, zajebiście. Łap krzesło, okno. Okno, kulo pancerno. Kulo pancerno. Pancerniaka, kurwa, mają takie ten komp, a cholera, prądu nie ma, nie pogram sobie w Tibia. W Tibia, kurwa. Idziemy na siłownię, a potem do kuchnia. Oj, chuj. Wiesz, kurwa, my to sprawdzali, sprawdzali. No chuj, cały co jest. Bezpiecznik powinien się gdzieś... Gdzieś tu gdzieś szwendać się gdzieś. Tararara. Ciekawe, gdzie go znajdę. To jest pod... O kurwa, pod prąd. Pod elektrycznością. O, widzę skrzynkę. Widzę skrzynka. Mm, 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 widzę tutaj coś takiego. Mm, mm, muszę pomyśleć. To kurwa obejść. Mm. Mm, mm, mm. Kurwa. Chwila, ktoś dzwoni.